Wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Alternate Watcha. Będziemy znowu grali. Tutaj tylko od razu zagrałem na Dark Mode, nie będę się z tym patyczkować Dark Mode, ale z kolorkami, żeby było ciekawiej, damy sobie właśnie to. Znowu zobaczymy, czy będziemy mieli jakichś gości. Ostatnio było bardzo dużo, bo aż 5 gości w naszym domostwie. Co mnie dosyć mocno zaskoczyło, że aż tylu może się pojawić. No ale jak widać, może się aż tylu pojawić gości. Więc no zobaczymy, czy coś tu będzie, no czy w ogóle przejdę po też długim niegraniu w ogóle w tego Alternate Watcha, bo to co nagrałem później, no to fakt. <clears throat> Nagrywałem ten odcinek dzień wcześniej niż ten, co teraz nagrywam. Tylko że po prostu nie pamiętam jeszcze tak dokładnie wszystkich tych. Mamy mimika, dodatkowy kwiatek, więc mega easy. <clears throat> Anomalia do zgłoszenia, więc o, okej. Coś się nam podziało w dziecięcym, jest displacement, się nam tutaj zrobił, więc już to naprawiamy, łatwiutko. To zgłaszamy. Kulki są wszystkie na miejscu. Nic się nie dzieje podejrzanego jeszcze. W tej piwnicy głupiej coś się dzieje? No chyba jak na razie nic się nie dzieje. Tutaj nic jeszcze się nie podziało. Na tych kamerach, no nie wiem, no kwiatki bez zmian, nikogo tam nie ma za oknem. Tutaj też nic się nie poprzesuwało, klocki są na swoim miejscu. Tutaj to też jest na swoim miejscu. No w kiblu się najmniej może podziać, z tego co wiem. Tu mamy displacement chyba w piwnicy. Na schodach coś mamy? Nie. Nie mam nic na schodach. Nie było anomalii, dobra. Czyli po prostu moje te wyobrażenie, mój mózg tak stwierdził, że było jakiś displacement, ale nie było, no dobrze, no. Tutaj coś się dzieje? No nie. Nie było też anomalii w kuchni żadnej. Yo, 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 gdzie są anomalie? Obrazki tutaj bez zmian. Tutaj też. Imaginary. W piwnicy. Obrazek się chyba na 100% zmienił ten obrazek. No tak sądzę. On się zmienił.
Ok, było. Więc plus dla mnie. Oczywiście możecie pisać anomalie, które wy zauważycie, których nie widziałem, że były. Też na tej Dark Mode troszeczkę trudniej będzie wam to zobaczyć, nie? Nikogo nie ma. Za oknem. Też nikogo nie ma. Mimik w sypialni. Okej. Coś mamy? Nie. Jest displacement w piwnicy. <clears throat> 100%. Ten fotel się przesunął. Tutaj nic. Okej. O dziwo, nic się jeszcze nie dzieje w kuchni. Też bez zmian. Klocków żadnych dodatkowych nie ma. Znowu mimik. Ten bug. Tu chyba było więcej mimików, na to wygląda. Tutaj, bo znowu ten kubek jest, nie? Nadal jest. Okej. Electrical. Da, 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 da. Dobra. Anomaly removed. To są fajne anomalie. Ja te lubię. No nie ma tu żadnego gościa za oknem. Okej. Tutaj nic. Teraz ten kubek już zaliczyło. A, displacement. Sypialni gitara. Już zgłaszamy. Dobra. Już nie ma. Mimiczek. Nie. I displacement też nie. Jest mimik w kuchni. Bidon. Bidon. Więcej bidonów. Obrazki bez zmian. Tutaj też bez zmian. Ok. Coś się nam... Mimik. Ten cym. Jest tutaj. Tutaj mamy. Not found. To jest displacement. Co to jest w tym wypadku? Displacement, ok.
To był uznany jako przez grę. Found jeszcze damy displacement na piwnicy. A w nocy. Obrazki bez zmian. Nie było, dobra. Piwnica jest więc spokojna. No chyba, że coś innego się wzięło. No nie. Tutaj też nie. Tutaj też nie. No tutaj nic się nie dzieje. Sypialnia? A coś... Może radio działa? Nie. W schodach spokój. Mimika tu nie ma. Też nic <clears throat> nie ma. Dobra, jest displacement w sypialni. Kalkulator przełożony został. Dobra. Udało zauważyć anomalię. Anomaly removed, super. W schodach nic się nie dzieje. No nie, no tutaj chyba było. Ewentualnie displacement. W kuchni znowu. Tutaj nie ma. Nie było, no super. W dziecięcym nic się nie dzieje. Sypialnia. Obrazki bez zmian. Tutaj też. Bez zmian. Okay. Imaginary. Mamy evidenta, super. To nie widzę wszystkiego. Anomaly removed. Super. Przynajmniej no mamy evident, znowu coś się podziało. No super. Okej, loft. Ma. Do widzenia. Okej, anomaly removed. Mamy znowu dwie anomalie gdzieś. Trzecia w nocy.
Displacement w sypialni. Krem jest wywrócony. To jest mimik też w łazience. Dodatkowy krem. Łazienka, mimik. Dobra. Nic. Anomaly removed. Super. Nie kompletne. Kurde. Intruzów nie ma, jest trzecia w nocy. Okej, mimik. Tego nie ma. Normalnie. Okej. Łatwiutko. Dobra. Mamy displacement w piwnicy. Schody są spokojne, dziwo, znowu. Nic się na schodach nie dzieje. Nie było, dobra. Nie było żadnej anomalii tutaj. W living roomie też się nic nie dzieje. Aha, nadal to jest. Znowu ten głos, super. Zawsze jak kogoś powie, to mi gęsia skórka się robi na tym. No teraz tego nie masz, był jakiś inny mimik. Yo. Placement w sraczu. Zgłaszamy. Dajmy mimika jeszcze w piwnicy dla testu. A, jest tutaj anomalia w postaci mimika. Mimika na schodach, na 100%. Więc trzeba to już zgłosić. Jest mimik. Obrazki bez zmian. Okej, był mimik. Electrical w pralni znowu. Bardzo fajna anomalia, jak na razie mamy dzisiaj. Spokojne. Są mega proste do electrical w sypialni, do zauważenia. Więc mi to odpowiada. To je po prostu łatwo zauważyć. Dobra.
Nic nie ma. Tu mamy okres niewiadomy. Displacement, dobra. W kuchni. Świecznik przestawili. Czwarta. Jest, więc jesteśmy na dobrej drodze. Żadnych nowych klocków nie dostajemy. Też bardzo mało jest takich obrazkowych anomalii. Okej, mimik jest tu. Na schodach. Mamy. No nie. Może tak dać w salonie displacement? Cape Loft. Więcej. Siema, Eniu. Siema, Eniu. Dobra. Imaginary. Sypialni. Teraz nagle więcej do anomalii się tam pojawiło. Tu nic. Okej, anomaly removed. Okej, nic się tu nie dzieje dodatkowego. Tutaj też nic. Tu nic nie ma. Jest displacement w kuchni. Wrócony ręcznik papierowy. Anomaly removed. Okej, mamy unknown. Dziecięcym. W Dark Mode to jest taka przydatna anomalia, bo robi nam jasno. Dobra. Tutaj wszystko, nic z krzesła się nie poruszyło. Jabłko też nie chcieli brać jabłka.
Bez zmian. Displacement i electrical, dobra. Mamy dwie rzeczy. Nie ma pomarańczowej koszulki. Mamy electrical jeszcze. Dobra. Razy dwie anomalie. Okej. Mamy nie. Nie widzę. Siema, Eniu! No siemasz! Siema, Eniu! Kto tu przyszedł do nas, kurde. Tego się nie spodziewałem. No to mamy displacement. Jak nie ma tej koszulki. Coś innego było też przesunięte. Okej. To chyba nic nie ma. Koszulka wróciła. Dobra, koszulka wróciła już. 5:40. Więc już jest dobrze. Zmian. Więc coś nam działo w tej sypialni dzisiaj. Anomalii było. Tak dla testu. Wygraliśmy to już raczej. Ale kotek się tam zmienił. Imaginary. Nie zgłoszę tego, ale kotek się zmienił. Nie zdążę już raczej. Anomaly not found. Pusta. Dwóch anomalii nie widzieliśmy, nie znalazłem. No ale cóż, mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Alternate Watcha spodobał. Kolejny już. No i co? Dajcie łapkę w górę, suba, komentarz też. Do zobaczenia. Pa, pa!